Jesteśmy gdzieś w połowie uroczystości, bo jeszcze czekają nas jasełka, które również będą taką wspaniałą częścią tej imprezy, ale myślę, że można ocenić jarmark za udany, no pomijając chyba pogodę, jednak nie ma śniegu, nie ma mrozu, przyszło się chyba nam już przyzwyczaić do tego ocieplenia klimatu, no ale cóż zrobić, tu nie o to chodzi. Chodzi o wprowadzenie w atmosferę świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Jest to okazja do spotkania się po prostu z mieszkańcami, ale również jarmark ma wiele innych funkcji, dlatego że mamy tutaj wiele stoisk, wiele osób i wiele grup natrudziło się, pokazało swoje talenty i mamy tutaj mnóstwo pięknie zrobionych stroików, mamy różnego rodzaju ozdoby świąteczne wykonane przez dzieci z ośrodka szkolno-wychowawczego, przez dzieci ze szkoły podstawowej, z przedszkola, również i przez seniorów. I jest to też okazja, żeby docenić właśnie utalentowane osoby z tej grupy i żeby dać, tak można to powiedzieć po biznesowemu, troszkę tym grupom zarobić, bo oni wszyscy dzisiaj wystawiają te swoje ozdoby do sprzedaży i potrzebują te zarobione pieniążki na swoje cele. Dzieci wiadomo, na jakieś wycieczki, na różnego rodzaju sprawy związane też z organizacją czasu wolnego, osoby starsze również. I to chciałbym, żebyśmy docenili i żebyśmy dzisiaj też mieli otwarte portfele i mogli rzeczywiście docenić właśnie te grupy.
My jako Rada Rodziców Szkoły Podstawowej w Piławie Górnej przygotowałyśmy wypieki własnoręczne, pierniczki, różnego rodzaju ciasta, słodkości, jak również stroiki, różnego rodzaju dekoracje. No, mamy do sprzedania sianko, jemiołę, wiele, wiele ciekawych stroików. No, przygotowania trwały tak, myślę, że od 2-3 tygodni. Wielu rodziców, bardzo dużo rodziców się angażowało. No, my osobiście jako Rada Rodziców poświęciłyśmy kilka dni na przygotowanie tych stroików, zwłaszcza z żywego świerka, takie na ostatnią chwilę pracowałyśmy około 2, 3 takich długich, długich wieczorów.
Zebrane dzisiaj pieniądze na co chcecie przeznaczyć?
W całości przeznaczamy na potrzeby naszych dzieci, głównie na nagrody, dofinansujemy różne potrzeby w szkole. No, zakupujemy najważniejsze słodkości na Dzień Dziecka, na Mikołajki, ale wszystkie pieniążki są przekazane na rzecz naszych dzieci.
Jarmark dzisiaj trwa od godziny 11, czyli trochę więcej godzin niż w latach poprzednich.
I troszkę się to rozłożyło inaczej w czasie. Natomiast rzeczywiście ludzie cały czas dochodzą, cały czas dopisują. Nie ma takiej kumulacji i takiej eskalacji w krótkim czasie, ale cały czas rzeczywiście ktoś tutaj jest i stoiska jak najbardziej cały czas prowadzą handel. Także jesteśmy dobrej myśli. W ogóle nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale jest nowa lokalizacja tego jarmarku, tutaj właśnie przy Miejskim Ośrodku Kultury, też między innymi z tego powodu, że MOK zapewnia zaplecze. Tutaj, jeśli byłoby zimno na dworze, można byłoby się ogrzać, można skorzystać z sanitariatów i jest tutaj może trochę lepiej, jeśli chodzi o warunki, niż na Placu Piastów Śląskich. Ale tamto miejsce ma również swoje zalety, jest bardziej klimatyczne. I myślę, że po tym jarmarku rozważymy, czy utrzymamy miejsce lokalizacji na Placu Piastów Śląskich, czy tutaj, w tym miejscu. Ale decyzja jest jeszcze przed nami.
Reprezentuję parafię pod wezwaniem świętego Marcina w Piławie Górnej, a na stoisku mamy opłatki, sianko oraz kalendarze parafialne.
Czy jest zainteresowanie waszym asortymentem?
No, niektórzy ludzie, którzy nie kupili w kościele naszych produktów, kupują tutaj, a niektórzy jeszcze nie kupili.
Pieniążki, które dzisiaj zbierzecie, na co zostaną przekazane?
Pieniądze z kalendarzy parafialnych przekazujemy księdzu proboszczowi, a pieniążki z sianka dzielimy między siebie.
To na co będziecie chcieli je wydać?
No, myślę, że na komrze, które będziemy kupować po kursie lektorskim.
Chętnie dzisiaj tutaj zasiedliście, to jest jednak kilka godzin takiego obowiązku.
No, niby kilka godzin, ale efekty później widać. Mamy dużo pieniążków, które możemy wydać na co chcemy tak naprawdę.
Czyli warto skorzystać z możliwości wystawienia tutaj stolika i sprzedania kilku rzeczy podczas jarmarku?
Tak, zdecydowanie warto.
Myślę, że będzie się rozrastał, dlatego że zapraszamy również takich, nazwijmy to, rzemieślników czy biznesmenów z innych rejonów, również i spoza Piławy. Dopisali tutaj nasi znajomi z Nowej Wsi Niemczańskiej, z Przyczyna Zdroju, mają swoje stoisko kulinarne. Są również państwo, którzy mają stoisko z serami, również spoza Piławy. Jak najbardziej. Będziemy chcieli to rozszerzać do rozmiarów choćby jarmarków z innych większych miast.
Do ręki ma pan burmistrz wziąć, niech będzie widać.